Siemanko, ziomeczki, ja jestem Okiok, to jest kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy już kolejny odcinek z gry Clash of Clans. Przepraszam, że była taka długa przerwa, ale przez to wynagrodziłem wam to, ten, przez to, że wczoraj zrobiłem dość krótkiego live'a i dodatkowo wstawiłem odcinek z Fortnite'a z przeglądu mojej szafki. No więc dobra, dawno nie było Clash of Clans i dosyć dawno filmików nie było. No cóż, no to teraz yy, nagrywamy odcinek z Clash of Clans i, napisz, i napiszcie w komentarzach, którą grę mam najczęściej nagrywać. Clash of Clans, yy, Talking Tom Run czy Fortnite'a, bo mi się wydaje, że chyba będę głównie nagrywać Fortnite'a. No bo właśnie chcę, żeby Fortnite to była twarz mojego kanału. Ogólnie to Nela. Żeby Nela była twarzą mojego kanału. Chcę. Dobrze. To ile kosztuje? dziewięćdziesiąt dwa. No to tutaj będziemy musieli trochę poczekać. Zakupimy sobie armię i od razu lecimy. Dun, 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 ma za dobry atak. Dun, dun. Dun, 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 dun. Czekamy, aż będzie dobra wyspa. U, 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 może być już ta. A. O tak, to już nikt tego nie weźmie. Właśnie dobra taktyka. Teraz barbariansy pójdą na tego Town halla. Na Town halla idźcie. Już nie trafią. No dobra, teraz tylko Giant muszą iść, iść rozwalić tego kanona i będzie git. To ja wytnę ten moment. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie i no, tak już troszkę się wahałem, że barbariansy się i Giant się spóźnią, ale jednak już jest sześćdziesiąt dziewięć procent i zostało półtorej minuty, żeby się skończyło. No dobra, więc niech oni to szybko rozwalą. Nie no, to już definitywnie zdążą lub nie zdążą. O nie! Jesteśmy zgubieni, ludzie. No dobra, więc tutaj muszę iść.
Dobra. Oj, jak ja się nudzę. Wiecie, jakie jest moje marzenie? Wygrać na World Cupie, co w tym roku aktualnie nie spełnię. No cóż, no dobra, break. Cztery. Pu, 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 pu. Spełnimy. Tych, tych, tych. To oni się wyspamują i my idziemy atakować kolejne. No słaba wioska, ja chcę żądać eliksiru, żądam eliksiru. Tutaj jest, tu jest bardziej taki żądam golda. No co jest? Tutaj też żądam golda. Ja chcę żądam eliksiru. No dobra, to może być. Ojejku, dobra, poczekamy, czy on tu ładnie tego tak w rogu. Dobra. O kurde. Ty, jaka dobra taktyka. Widzicie, jak wykminiłem? Jeszcze nigdy tak I Q nie miałem. Ale naprawdę, jeszcze nigdy tak nie pomyślałem, że... A nie, no bo szczerze, to ja na swoim głównym koncie gram takimi bardziej profesjonalnymi postaciami. A profesjonalnymi to znaczy takimi bardziej już tryhardowymi. O Jezus Maria. Na ile oni biorą moje gianty? Co? Te balony biorą na hita gianta? Ty jest w dobrym klanie. Ej, poczekaj. A ja chyba w tym klanie byłem kiedyś. Co? X D, dobra. O nie, klejnotów nie odebrałem. Collect. Dobra, Treasury. Treasure X. O nie, największe zło na świecie. Dobra.
O nie. Zaraz mi się telefon rozładuje. Ogólnie to jest piętnaście procent, więc nie zaraz. sześć minut trwa ten odcinek, a robi się już powoli tak nudnawo. Przyznajcie. dziewiętnaście, dziewięć. Dobra. To gramy na tym. O taki atak. Hmm. Widzicie, jakie to co... Do tych mapek z goblinem trzeba mieć akurat porządne I Q. Właśnie. I dlatego tutaj jest niebezpiecznie. Gianty zdychają. Barbariansy również. No tego nie przeżyję. Ej, jak one się tak posypały? O nie. To będzie bombka. Nawet cztery! O nie, jesteśmy zgubieni. Ale dobra. Giant to rozwali. Dobra. X co? Ta mapa się nazywa Rat Valley. Czyli Dolina Szczurów. No więc... Mm. Mm. Kurde. Nie mam klejnotów. Ha, jeju, jeju, jeju. To już chyba by było na tyle, bo chyba już więcej nic nie zdołam nagrać. Więc chyba to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę pod tym filmikiem, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!